Wiele się dzieje w polityce, dokładnie w Sejmie. Mamy ustawę i to jest dobra rzecz, która ma ograniczyć czy dać państwu narzędzia do ograniczania dostępności pornografii, szczególnie przez dzieci. Mamy walkę z religią, którą przeprowadza postkomunistyczna lewica i robi to ze złamaniem konstytucji, prawa międzynarodowego, czyli umów międzynarodowych, czyli konkordatu, a także ustaw, jakie wynikają z tego konkordatu. Mamy teraz jeszcze, pojawiła się petycja w Sejmie, żeby zakazać, zabronić spowiedzi dzieciom. Pewien, nazwijmy to, nieco szurnięty performer postanowił tego rodzaju pomysł zaproponować i pewnie się nieco takich kandydatów znajdzie. Mamy poważną sprawę dotyczącą podmiany wychowania w rodzinie jako przedmiotu szkolnego na rzecz wychowania zdrowotnego, które w rzeczywistości jest wychowaniem czy deformacją sumień młodzieży na tle różnych, jakby to powiedzieć, dewiacji seksualnych. Więc mamy rzeczywiście taką sytuację, kiedy rządzący obóz napiera w tych różnych takich obszarach, które są ważne dla tej części opinii publicznej, która identyfikuje się jako katolicka, prawicowa, ale też mówiąc szczerze, to zdroworozsądkowa, przynajmniej w niektórych tych sprawach, choć w zasadzie to we wszystkich tych sprawach zdrowy rozsądek tutaj jest po prawej stronie, jak sądzę. No i w całym tym kontekście mamy bardzo ciekawą sytuację, to znaczy Sejm odwiedził nowy metropolita warszawski, arcybiskup Adrian Galbas i odprawił mszę, a w dodatku wygłosił kazanie, wygłosił homilię, którego, z którego cytaty już w różnych miejscach internetu można przeczytać, też w postaci tytułów, na przykład Opoka pisze: Kościół powinien angażować się w politykę. No muszę powiedzieć, że arcybiskup Adrian Galbas na razie jak najbardziej idzie w tę pozytywną stronę, którą, jak mi się zdawało, będzie szedł. Zanim jednak przejdę do tego, co więcej arcybiskup powiedział na temat Kościoła i polityki, dziękuję Wam za subskrybowanie kanału, za to, że go odwiedzacie. Zachęcam, żebyście subskrybowali, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
Także udostępniajcie linki do tych komentarzy, które uważacie za wartościowe, z tych, które przygotowałem. Komentujcie także, daj, dawajcie łapki w górę, w dół, jak nam Wam pasuje. Możecie także finansowo wspierać moją pracę poprzez linki w opisie filmu, Buy Coffee, zrzutka, a także narzędzia, które YouTube udostępnia jako te, dzięki którym można wspierać twórców. No więc wróćmy do arcybiskupa Galbasa. Ja mm, poświęciłem mu taki pozytywny felieton na swoim kanale e, w gruncie rzeczy, kiedy wyrażałem pewne oczekiwania. Te oczekiwania były trochę tak sprofilowane, były sprofilowane w taki sposób, że spodziewałem się, że rzeczywiście ksiądz arcybiskup może iść w tę stronę, to znaczy będzie chciał przede wszystkim być głosicielem Pana Jezusa, ale nie takim głosicielem abstrakcyjnym, bujającym w chmurach, który w żaden sposób nie łączy wiary w Chrystusa, wiary katolickiej z pewnymi praktycznymi wymogami chociażby właśnie życia publicznego. Wiem, że zanim jeszcze trafił do Warszawy, potrafił wypowiedzieć się i w sprawie ochrony życia nienarodzonych, i w obronie hmm, chociażby katechetów, tak, dając im e, takie wsparcie, pokazując, że on jako przedstawiciel Kościoła, jeden z liderów Kościoła w Polsce, jest po ich stronie w tej sprawie oczywiście ataku lewicowego na katechezę szkolną. Jak wiecie, lewica chce ograniczyć różne, na różne sposoby obecność katechezy katolickiej, czy w ogóle katechezy, e, nauczania religii w szkole, z pominięciem po prostu prawa. Prawo wymaga, takie jest w Polsce ustalone, że tego rodzaju zmiany muszą się dokonać za zgodą Kościoła. Takiej zgody nie było, były konsultacje, które ministerstwo próbowało nazwać taką zgodą, znaczy pomieszać słowa zgoda i konsultacje. Kościół się na to nie zgodził i ksiądz arcybiskup Adrian Galbas w tej sprawie się wypowiedział. Naprawdę warto sobie sięgnąć do różnych komentarzy, czy może homilii, wypowiedzi księdza arcybiskupa, które są dostępne na tym właśnie portalu, na którym teraz jesteście. To jest, to są wypowiedzi, które dają nadzieję, myślę, tym katolikom, którzy jednak w integralny sposób patrzą na sprawy swojej wiary I powiedziałbym tak, nie zrażałbym się, przynajmniej na razie, tym, że ksiądz arcybiskup Adrian Galbas no też lubi no, szermować tymi hasłami synodalności, właśnie Kościoła synodalnego. To może znaczyć bardzo różne rzeczy, to może znaczyć też rzeczy po prostu dobre. Niekoniecznie musi to być tego rodzaju patologia, jaka, jaką oglądamy często w Rzymie, tak? Czyli, czyli taki rodzaj demokratyzacji, w którym na równym stopniu stawia się naukę Kościoła, jakieś ideologiczne nowinkarstwo mające e, po prostu rozmontować od środka Kościół. Ale wróćmy do tej homilii, którą ksiądz arcybiskup wygłosił w Sejmie. E, Takie słowa padły. Niektóre wam tutaj przytoczę, pewnie część skomentuję. Naszym zadaniem jest dziś wprost mówić o Chrystusie. I ja to właśnie mówiłem w swoich tych oczekiwaniach. Oczekuję, że po prostu ksiądz arcybiskup nie będzie takim politykiem, tak? Takim biskupem politykiem, który wyciera korytarze jakichś urzędów y, miejskich, tak? Gdzie dogaduje się z politykami chociażby lewicy, czy politykami liberalnymi i de facto przehandlowuje jakieś chrześcijańskie zasady na różne instytucjonalne być może profity dla Kościoła, ale będzie mówić o Chrystusie, o mocy chrztu. Jesteśmy przecież prorokami. Katechizm precyzuje, jak należy to robić, powiedział ksiądz arcybiskup Adrian Galbas. Pouczanie kogoś, czytamy dalej, by doprowadzić go do wiary, jest zadaniem każdego kaznodziei, a nawet każdego wierzącego. Świeccy wypełniają swoją misję prorocką również przez ewangelizację, to znaczy głoszenie Chrystusa zarówno świadectwem życia, jak i słowem. W przypadku świeckich ta ewangelizacja nabiera swoistego charakteru i szczególnej skuteczności przez to, że dokonuje się w zwykłych warunkach właściwych światu. No, oczywista sprawa. E, można powiedzieć, że duchowieństwo niekoniecznie żyje w tych normalnych warunkach właściwych światu i oczywiste jest, że kontakt czy relacja duchowieństwa ze światem jest nieco inna z samej, z samego charakteru stanu i życia. Dodał także ksiądz arcybiskup, że tego rodzaju apostolstwo nie polega tylko na samym świadectwie życia. I to jest, można powiedzieć, przełomowe, dlatego że yy, można odnieść wrażenie, ja mam takie wrażenie, że chrześcijańskie nauczanie, katolickie nauczanie, takie personalistyczne, lekko liberalizujące, inteligenckie, to wywodzące się z myśli Jacques'a Maritaina, szczególnie jego humanizmu integralnego, sprowadza aktywność katolików i Kościoła w sferze publicznej do świadectwa życia. A reszta jest tylko takim pragmatycznym dogadywaniem się z innymi siłami politycznymi i akceptowaniem liberalnego konsensusu na przykład w sprawie, w sprawach ochrony życia, czy to dzieci, czy osób starszych, czy edukacji i tak dalej, i tak dalej. To czyli, że taki personalistyczny punkt widzenia zakłada, że chrześcijanie mają być świadkami życia, mają postępować wedle swoich zasad, ale w sprawach publicznych nie, zmieni, nie, nie proponują niczego swojego, tylko przyjmują to, co chce większość, liberalna większość e, społeczeństwa. Nawet nie większość, bo dobrze pamiętam wypowiedzi różnych katolickich intelektualistów, na przykład e, środowisk Znaku czy Tygodnika Powszechnego, którzy wręcz oburzali się na to, że, Paweł, że papież Jan Paweł drugi w, większ- w narodzie, który był w większości katolicki, bardziej katolicko zaangażowany niż teraz, proponował pewne rozwiązania oparte o e, uniwersalne reguły prawa naturalnego. Pamiętam, jak Jan Paweł drugi mówił wtedy, że to właśnie przez, e, tego Jan Paweł drugi nie mówił, ale ja to dopowiadam, że przez tego rodzaju ludzi, liderów intelektualnych Kościoła mieliśmy do, do czynienia, i tu już jest cytat z Jana Pawła drugiego, z większościowym gettem, katolickim gettem w Polsce, tak? Wreszcie przychodzi biskup, który mówi, że tak nie należy postępować i że jest obowiązkiem chrześcijan, katolików, katolickich polityków, czy po prostu katolików, także publicznie głosić zasady chrześcijańskie, chrześcijańskie zasady życia wspólnego, życia narodowego, publicznego. To jest dla mnie przełomowe, oby ksiądz arcybiskup się tego dalej trzymał. I mówił w ten sposób następująco. Prawdziwy apostoł szuka okazji głoszenia Chrystusa również słowem, bądź to niewierzącym, bądź wierzącym. Mówił, wierni świeccy, którzy są do tego zdolni, przygotowani, mogą wnosić swój wkład w formację katechetyczną, w nauczanie świętej nauki, w wykorzystywanie środków społecznego przekazu. Stosowanie do, stosownie do posiadanej wiedzy, kompetencji i zdolności, jakie posiadają, świeckim przysługuje prawo, a niekiedy nawet obowiązek wyjawiania swojego zdania pasterzom w sprawach dotyczących dobra Kościoła oraz podawania go do wiadomości innym wiernym. No to czyli tu widzimy, e, że w sprawach życia publicznego, czy w ogóle w sprawach dobra Kościoła także świeccy mają głos i powinni mieć głos. No i zobaczcie, to jest też rodzaj myślenia synodalnego. Moim zdaniem to jest ten pozytywny rodzaj myślenia synodalnego. To znaczy ten, w którym mm, U fundamentu jest wspólna nauka wiary, wspólne objawienie i tradycja, z którego każdy może czerpać po to, żeby poprawiać, ulepszać życie kościelne. Myślę, że to jest bardzo, ale to bardzo ciekawe. No i teraz przejdźmy do tego najbardziej zasadniczego, do tych najbardziej zasadniczych fragmentów, które są tutaj interesujące, już stricte dotykają polityki. Nie, Kościół nie powinien wtrącać się do polityki, mówi ksiądz arcybiskup, i w ogóle do życia publicznego, bo słowo wtrącać sugeruje obecność nieprawną. Kościół powinien angażować się w politykę, bo ma prawo być w niej obecny. Mało tego, powinien to robić z wielką pasją, nie tyle poprzez biskupów, co poprzez was, aktywnych świeckich członków Kościoła, o których poglądach wiedzieli wasi wyborcy i przypuszczam, także ze względu na te poglądy was wybrali. To oczywiście była homilia skierowana do parlamentarzystów. Ja bym się tu zastanowił nad tym fragmentem dotyczącym biskupów. Czy biskupi mają się wycofywać, mają właśnie zupełnie scedowywać sprawy publiczne na świeckich i być takimi milczącymi duchownymi, gdzieś schowanymi w kruchcie? Myślę, że nie o to chodzi. Z tych wypowiedzi, które znam arcybiskupa, myślę, że raczej chodzi o to, że po prostu biskupi czy księża nie powinni być politykami, czy bawić się w politykierstwo. Ale nawiązałbym do e, takiego wywiadu z księdzem kardynałem Grzegorzem Rysiem, który komentowałem. Ten wywiad ma swoje plusy i minusy, ale tam ksiądz kardynał bardzo dobrze zwrócił na jedną rzecz uwagę, to znaczy upominanie, upominanie polityków, upominanie społeczeństwa z, w czasie kazań, w czasie homilii, jeśli chodzi o zasady życia społecznego, nie jest polityką. Tak? Biskupi, księża mają prawo upominać, mają prawo głosić katolicką naukę także w zakresie społecznym, z ambon kościołów. I to jest coś innego niż, niż uprawianie polityki. I w tym kontekście rozumiałbym także wypowiedź księdza arcybiskupa Adriana Galbasa. Nie chodzi, nie chodzi wcale o milczenie. I mówi dalej ksiądz arcybiskup. Dla mnie osobiście jest bardzo istotne, co o sprawach dla mnie ważnych i fundamentalnych myśli ten czy tamten kandydat lub kandydatka. I wieram, wybieram tych, do których mi najbliżej. Wierzący chrześcijanin musi mieć odwagę odezwać się w sprawie wartości chrześcijańskich. Wszędzie. W domu, w swojej rodzinie, w miejscu pracy, w szkole, przy grillu na wakacjach, także w parlamencie. I raz jeszcze dziękuję, że to robicie. No, pewnie mogliby to robić lepiej, co po niektórzy katolicy parlamentarzyści, ale teraz w to nie będę wchodził. W każdym razie uważam, że to jest zmiana, że to jest zmiana języka i sposobu myślenia, to znaczy wyjście z tej właśnie liberalno-personalistycznej bańki, w której siedzi większość naszego duchowieństwa. To znaczy albo tam siedzą, albo po prostu są wycofani, no albo posługują się jakimś karykaturalnym językiem, e, takim tylko, no nie wiem, mającym ściągać gromy na publiczność, z którą się nie zgadzają i który jest zupełnie nieskuteczny. Tu mamy język pozytywnej pewnej mobilizacji, wyrażenia, nauczania Kościoła o zadaniach katolików w życiu publicznym. Naprawdę jestem pod dużym pozytywnym wrażeniem. Mam nadzieję, że ksiądz arcybiskup Adrian Galbas będzie kontynuował tego rodzaju postawę, także sam będzie potrafił w sprawach ważnych dla Kościoła właśnie wypowiedzieć się w taki sposób celny i precyzyjny. To jest znakomity przykład wypowiedzi, które powinny się po prostu powtarzać, które powinny być głoszone przez polskich biskupów w różnych sprawach. Tu jest akurat sprawa, można powiedzieć, metapolityczna, ale są też sprawy konkretne, w których można się wypowiedzieć na przykład bez atakowania, czy bez jakiegoś języka agresji, ale wykładając precyzyjnie zasady, którymi należy się kierować, jeżeli się identyfikuje samemu jako katolik, jako osoba wierząca. Także naprawdę polecam, jeżeli macie ochotę, jeszcze zerknijcie sobie na całość tego wystąpienia albo na obszerne omówienie, które tutaj chociażby jest na portalu Opoka, z którego korzystałem. To jest dobra wiadomość dzisiejszego dnia. No i cóż, na tym dzisiaj kończę. Pozdrawiam Was, do usłyszenia, do następnego odcinka. Trzymajcie się.